Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiejszy odcinek jest podwójny, bo upały nie dawały mi żyć w zeszłym tygodniu. Nie przedłużając więc, zapraszam do wysłuchania. Na facebookowym profilu wydawnictwa WarBook pojawił się bardzo ciekawy wpis dotyczący Legimi. W całości przytoczę go wam na ekranie i jeśli chcecie, możecie sobie zapauzować wideo i przeczytać. Sedno wypowiedzi jest proste. Legimi nie pozwala wydawnictwu WarBook dodawać książek, które kosztują powyżej pewnej kwoty. Co więcej, książki wydawnictwa WarBook zostały usunięte z abonamentu Legimi. Jak się przypuszcza, dlatego, że WarBook nie zgodził się na podpisanie nowej, znacznie mniej korzystnej umowy. Ciężko mi się opowiedzieć po którejś ze stron, bo liczba informacji jest ograniczona i przedstawiona przez tylko jedną stronę. Ale myślę, że wiadomości takie jak ta będą przydatne w rozmowach o polskim rynku oraz o usługach abonamentowych jako takich, bo prawdą jest, że oprócz zalet mają też wady. Chętnie więc poznałbym waszą opinię na ten temat. Jak oceniacie abonamentowy dostęp do książek? Jaką selekcję i czy w ogóle powinien prowadzić dostawca abonamentu? Jeżeli macie wolną chwilę, dajcie znać w komentarzach. Smutna informacja dla fanów filmowej Diuny. Premiera drugiej części została przesunięta na piętnastego lutego przyszłego roku. Powodem jest, oczywiście, strajk osób stowarzyszonych w związku zawodowym S A G-A F T R A, który, pomijając szczegóły, uniemożliwiłby promowanie filmu przez występujących w nim aktorów. Cóż, poczekamy więc. Nie ukrywam, że zasmuca mnie ta wiadomość, ale poczekam kilka lub nawet kilkadziesiąt miesięcy, jeśli będzie to konieczne. Strajk S A G A F T R A musi przynieść jakieś rezultaty, a wielkie wytwórnie, które ich bezwstydnie ciemiężą, nie zbiednieją od zarobienia kilkuset milionów dolarów mniej. Okruchy. W dniach od szesnastego do dwudziestego września Muzeum Archeologiczne w Biskupinie organizuje festyn My Słowianie. Tematem przewodnim jest kultura Słowian zachodnich w okresie wczesnego średniowiecza, co wydaje mi się naprawdę ciekawym pomysłem. Sam festyn podzielony będzie na cztery strefy. Strefa ludności pospolitej, wioska piastowska. Rekonstrukcja zostanie wystylizowana na wieś z epoki. Strefa możnych, obóz książęcy. Scenografia, stroje nawiązywać będą do bogatej ludności. Kramy kupieckie, z możliwością zakupu przedmiotów wzorowanych na znaleziskach archeologicznych. Oraz świątynia słowiańska. Scenografia z opowieścią o wierzeniach dawnych Słowian. Polecam wydarzenie waszej uwadze. Tematyka okołosłowiańska jest ostatnio bardzo popularna, a i poznać wierzenia przodków nikomu nie zaszkodzi. Sam program wydarzenia też jest już dostępny i wygląda naprawdę interesująco. Bilety zaś nie są drogie, odpowiednio trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć złotych.
Warto też zwrócić uwagę na zakładkę Nasze porady na stronie imprezy, bo wypisano tam naprawdę przydatne rzeczy. Jak donosi serwis Katedra, nastąpiły pewne zmiany, jeżeli chodzi o Nagrodę Literacką imienia Jerzego Żuławskiego. Po piętnastu latach z kierowania jury zrezygnował Andrzej Zimniak. Oświadczenie, które pojawiło się na katedrze, brzmi: Jury będzie działało pod przewodnictwem profesora Macieja Wróblewskiego. Gremium elektorów, po niewielkim przetasowaniu, poprowadzi koordynator Krzysztof Kiecman, a obowiązki sekretarza Komitetu Organizacyjnego zgodził się przejąć Radosław Kot. Z organizowania uroczystości wręczenia nagrody i wyróżnień podjął się konwent Kopernikon. Sezon konwentowy w pełni. Dlatego bez wdawania się w szczegóły informuję i przypominam, że w dniach od pierwszego do trzeciego września w Łodzi odbędzie się konwent Kapitularz w randze Polkonu. W dniach od piętnastego do siedemnastego września odbędzie się Opolcon. W dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego września odbędą się Zielonogórskie Bachanalia Fantastyczne. Linki do wszystkich wymienionych imprez są w opisie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Terminy i lokalizacja geograficzna też są dość zróżnicowane, więc nie ma wymówek, żeby z którejś okazji nie skorzystać. Zapowiedzi. Bardziej jako ciekawostka niż cokolwiek innego, ale jesienią wydawnictwo Znak wyda książkę Anity Sarny i Karoliny Krupeckiej pod tytułem Wiedźmin. Oficjalna księga kucharska. I sam pomysł niby całkiem ciekawy, ale cena sto trzydzieści złotych jednak trochę odstrasza. Firma Hachette wypuściła zapowiedź swojej serii Mistrzowie Horroru i Fantastyki. Link dla chętnych zostawiam w opisie. Sam się nie skuszę. Dobór książek zostawia, moim zdaniem, sporo do życzenia. Bo z tytułów, które znamy, większość była już wydana multum razy, a tych, które dopiero mają nadejść, na razie nie znamy. Zakładając jednak, całkiem moim zdaniem sensownie, że wydawnictwo chciało zacząć od czegoś mocniejszego, to nie wróżę rewelacji. Podobnie nie przemawia do mnie model biznesowy. Za bardzo pachnie chęcią żerowania na strachu przed przegapieniem czegoś. Niska, psychologiczna zagrywka. Podsumowując więc, ja odpuszczę. Ale jeżeli wy macie ochotę dać się uwieść prenumeracie, to droga wolna. Tylko błagam, sprawdźcie wcześniej w jakimś kiosku czy empiku, jak te książki fizycznie wyglądają. Już niebawem, albo trzydziestego września, albo trzeciego października, nakładem wydawnictwa Zysk i Spółka ukaże się powieść Guya Gavriela Kaya o tytule Dawno temu blask. Z jednej strony jest to siedemdziesiąt pięć złotych za pięćset pięćdziesiąt dwie strony. Z drugiej to siedemdziesiąt pięć zeta za pięćset pięćdziesiąt dwie strony Gavriela Kaya. Całkiem dobry deal, jeśli mam być szczery.
Choć, uczciwie przyznaję, samej książki nie czytałem, więc o jej jakości ciężko mi się wypowiedzieć. Już we wrześniu dostępna będzie nowa antologia sekcji literackiej Śląskiego Klubu Fantastyki. Tytuł antologii to Sprzedawcy Marzeń, a opowiadania będą inspirowane obrazami Grzegorza Chudego, śląskiego malarza i ilustratora. Cóż, zapowiada się naprawdę zacny zbiór. Pojawiły się plany wydawnictwa Vesper na najbliższą przyszłość i delikatny szkic planów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wygląda to, mówiąc szczerze, całkiem przyjemnie. Sporo sensownego science-fiction, trochę klasycznej fantastyki. Ogólnie warto zwrócić uwagę. Fragmenty. W serwisie Katedra dostępny jest początek powieści Do ostatniej kropli krwi autorstwa Roberta J. Schmidta. Książka stanowi trzeci tom w cyklu Pola dawno zapomnianych bitew Bukowski. Cały cykl zaś jest prequelem do serii Pola dawno zapomnianych bitew. Dostępny jest początek powieści A z popiołów zrodzi się ogień autorstwa Saby Tahir. Książka kierowana jest do młodych dorosłych, ale to wszak w niczym nie przeszkadza. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia za tydzień. Paskud.